Mikołaj Zabierze Straży Pożarnej,
Komitet do Spraw Rewitalizacji jest to kontynuacja poprzedniego komitetu, który powstał kilka lat temu i którego zadaniem było doprowadzenie do rewitalizacji osiedla na Zagórzu, osiedla ponad 80-letniego, bardzo zaniedbanego, który teraz jest przepiękny. I kontynuujemy ten dobry pomysł. Stworzyliśmy nowy komitet do spraw rewitalizacji. Jest to tym razem Stara Rumia i naszym celem jest zrewitalizowanie kolebki serca naszego miasta, czyli Placu Kaszubskiego na Starej Rumi. Są działania, które będą trwały kilka lat, nie od razu Rzym zbudowano, ale pomału, małymi kroczkami realizujemy tą rewitalizację. Chcemy zdobyć duże środki unijne na to i wierzę, że się uda. Mieszkańcy są bardzo zaangażowani, otwarci, chcą tej rewitalizacji i chcemy z tego miejsca stworzyć naprawdę piękne serce Rumi.
Uważamy, że tutaj ta tożsamość kulturowa kaszubska jest najbardziej do podkreślenia, tak? I chcielibyśmy właśnie, naszym takim marzeniem jest stworzenie na Placu Kaszubskim takiego centrum integracji mieszkańców tożsamości kaszubskiej. Zależy nam na tym, aby kolejne etapy rewitalizacji następowały w niedługim czasie, ponieważ pierwszym etapem było założenie, utworzenie, powstanie Biblioteki Kaszubskiej, w której się obecnie znajdujemy. Drugim etapem było powstanie Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego w Rumi i w tej chwili oczekujemy trzeciego etapu. Mamy też na myśli tutaj budowę nowego budynku Straży Pożarnej, która znajduje się naprzeciwko i będzie to pewnie w roku 2026 dopiero, ale wtedy nastąpi adaptacja tego budynku dla tej dzielnicy Rumi na cele kulturalne i cele związane z działalnością organizacji pozarządowych. Takie są zamierzenia.
W rewitalizacji jednym z najważniejszych pojęć jest partycypacja społeczna. Pod tym słowem kryje się jak najszerszy udział mieszkańców, podmiotów gospodarczych, podmiotów społecznych, wszystkich organizacji, które są w jakiś sposób związane z życiem po prostu społeczno-gospodarczym danego obszaru. W związku z tym właśnie odbywają się narady Komitetu Rewitalizacyjnego i w ramach tego procesu, ale również w ramach procesu konsultacji, które prowadzimy już od dłuższego czasu, różnego rodzaju warsztatów, ankiet, ale też naborów takich przedsięwzięć, osoby zainteresowane mogą zasypywać nas, że użyję takiego słowa, swoimi pomysłami, które będą dla nas inspiracją i wzbogacą program rewitalizacji Gminy Miejskiej Rumia. Na te projekty stricte rewitalizacyjne, czyli te, które nas najbardziej interesują, na to, co będziemy mogli przeznaczyć na dokonanie zmian w infrastrukturze zarówno tego miejsca, jak i pozostałych terenów, które będą objęte przedsięwzięciami, przewidzianych jest 45 milionów euro na całe województwo do podziału.
Na infrastrukturę społeczną 10 milionów euro, na działania społeczne 15 milionów euro, na aktywne włączenie społeczne 3 miliony euro i na efektywność energetyczną 10 milionów euro. No, z całą pewnością środki finansowe są ważną rzeczą przy realizacji każdego zadania i chcemy je pozyskać. Natomiast mówimy wszystkim członkom Komitetu Rewitalizacji, że to zadanie będzie realizowane w dość długiej perspektywie czasowej. Perspektywa finansowa obecna Unii Europejskiej zakończy się w roku 2029 i do tego roku zakończymy nasze działania. Natomiast pozyskanie środków nastąpi być może za rok, być może za 2 lata, więc uczestnicy wiedzą, że ten proces będzie długotrwały. Tak jak powiedziałem, nabór przedsięwzięć rozpoczynamy dopiero teraz. Do tej pory, jakby, ponieważ jest to druga kadencja Komitetu Rewitalizacyjnego i większość osób, która bierze w niej udział, to są osoby nowe, które nie miały wcześniej do czynienia z tym procesem. Rewitalizacja jest procesem dosyć trudnym. Ona jest uregulowana specjalną ustawą dotyczącą właśnie tylko i wyłącznie rewitalizacji i żeby móc się w tym odnaleźć profesjonalnie, no to niestety trzeba przejść, powiedzmy, pewną formę szkolenia i w zasadzie do tej pory pracujemy w ten sposób z członkami Komitetu Rewitalizacyjnego. Nie ukrywam, że dla części z nich wywołało to już pewnego rodzaju zniecierpliwienie, bo oni są właśnie pełni energii, pełni chęci do działania i chcieliby już zgłaszać konkretne przedsięwzięcia. Najczęściej one mają charakter takich interwencji infrastrukturalnych dotyczących stanu dróg, parkingu, infrastruktury publicznej, która tutaj w tym miejscu jest dostępna. Natomiast my musimy jakby cały czas podkreślać, że rewitalizacja jest, tak jak powiedziałem, takim złożonym przedsięwzięciem, w którym ta część społeczna jest najważniejsza, a infrastruktura ma tylko jakby nadążać za procesem społecznym i jakby ułatwiać realizację przedsięwzięć społecznych. W związku z tym my musimy trochę wyhamowywać na razie tę listę życzeń pojawiającą się, moderować ją, ale też ukierunkowywać do tego naboru przedsięwzięć, który w tej chwili ogłaszamy. Natomiast mogę powiedzieć, że rewitalizacja jest w Rumi realizowana już od roku 2017 i mamy pewnego rodzaju, nawet użyję się takiego słowa, odważę się go użyć, spektakularne efekty, które obserwujemy w innej części miasta, czyli na Zagórzu. Bo właśnie tam odnowiliśmy całe osiedle mieszkalne plus infrastrukturę turystyczną na wzgórzu Markowca. Udało nam się zrealizować. Tam również trwało to wiele lat. Również był taki moment, że mieszkańcy przejawiali już pewnego rodzaju zniecierpliwienie i cały czas musieliśmy im mówić, że to nadejdzie, że to się wydarzy i ten efekt namacalny jest, więc nie jest to tak, że jest to tylko opowieść, która później nie ma efektu, bo ten efekt jest widzialny. Natomiast tutaj to, o czym już mówiła pani przewodnicząca, te przedsięwzięcia takie jak Biblioteka Kaszubska, na terenie której w tej chwili się znajdujemy i widać, jak ona jest pięknie zrealizowana, jak znajdujące się w pobliżu Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne, świadczące bardzo ważne usługi opiekuńcze dla najbardziej potrzebujących tego mieszkańców miasta, ciężko doświadczonych chorobą, to są przedsięwzięcia również wpisane do gminnego programu rewitalizacji, które już zostały zrealizowane nawet pomimo braku środków europejskich na te zadania.
Więc ten proces realizuje się etapami. Wiele przedsięwzięć jest już zapisanych w programie rewitalizacji, który obowiązuje od 2017 roku. My go w tej chwili aktualizujemy.
Zasubskrybuj TV Rumia już teraz, aby być na bieżąco.